Cześć, nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i prowadzę stronę Kobiecy Biznes Online, gdzie dzielę się wiedzą, jak właśnie taki biznes online tworzyć. Dzisiaj chciałabym się zająć bardzo ważnym tematem, jakim jest Google Analytics, czyli jak to narzędzie założyć, a potem jak podłączyć do naszej strony na WordPressie. Na początek wyjaśnię tylko jeszcze, po co nam w ogóle to narzędzie jest potrzebne. To narzędzie pozwala nam na analizę ruchu na naszej stronie i na analizę zachowań użytkowników, którzy odwiedzają naszą stronę. Dzięki temu możemy zobaczyć, jak wiele osób dociera do naszych treści, a także gdzie i jak się porusza albo ile czasu na niej spędza, co pozwala nam na rozwój naszej strony internetowej i pozwala nam też na to, żeby ona była bardziej skuteczna. Przejdźmy więc do ekranu mojego komputera, gdzie pokażę Wam wszystko, co i jak wykonać.
Wchodzimy więc na stronę, tutaj macie na górze i link będzie też w opisie. Wybieramy rozpocznij pomiary. Wpisujemy nazwę naszego konta. Ja mam stronę, której nie używam. Nazywa się adakinowska.pl. Następnie wybieramy dalej. Tutaj mamy zalecane, jakby ja robię tak jak trzeba. <laughs> Ocena witryny, czyli chodzi nam o stronę internetową. Dalej. Tutaj wpisujemy adres swojej strony internetowej, znaczy nazwę, a tutaj wpisujemy adres. Tutaj możemy wybrać, wybieramy sobie kategorię zgodną z tym, co robimy. Strefa czasowa, tu wybieramy sobie Polskę i robimy utwórz. Akceptujemy warunki. Jest. Mamy to. I jest super ekstra. Możemy sobie pobrać aplikację, żeby to śledzić i tak naprawdę w tym momencie interesuje nas, tutaj są jakieś różne rzeczy, żeby sobie to popodłączać, ale nas interesuje to, ten numer śledzenia. Dlaczego? Ano dlatego, że będzie on nam potrzebny właśnie do tego, żeby podłączyć to narzędzie do naszej strony internetowej. I teraz logujemy się do naszego WordPressa. Ok, gdy już zalogujemy się do naszego WordPressa, musimy zainstalować odpowiednią wtyczkę, bo właśnie przez to narzędzie będziemy łączyć Google Analytics z naszą stroną. Wybieramy więc wtyczki, dodaj nową, wpisujemy tutaj Bardzo długą nazwę, która się nazywa Google Analytics Dashboard Plugin for WordPress by Monster jakiś tam. <laughs> Robimy instaluj. Link do tej wtyczki oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu, żebyście mogły sobie pięknie skopiować i nie wpisywać tego całego. Włączamy wtyczkę. Po włączeniu wtyczki zostaliśmy przekierowani na stronę tej wtyczki i tutaj nam proszą nas, żebyśmy zapłacili coś. Oczywiście my tego nie będziemy robić, ale przejdziemy sobie od razu do ustawień. Tutaj wybieramy, czy jest tutaj blog, czy to jest jakiś sklep, czy to jest strona biznesowa. Nasza to jest strona biznesowa. Wybieramy sobie nasze konto, które mamy i zrobimy zezwól. O, ok. I teraz mamy tutaj. Jest wszystko podłączone. Tutaj mamy jakieś dodatkowe ustawienia, które jakby mnie nie bardzo nigdy interesowały. Mi chodziło o to tylko, żeby to wszystko zrobić. Tutaj możemy zrobić, nie instalować żadnego WP Forms, tylko skip. I OK, i mamy, działa nam wszystko, wszystko nam mamy podłączone. Jak widzicie, tutaj jest dokładnie ten sam numer, który jest także tu. 79-1, 79-1, wszystko się zgadza. I teraz już wszystko powinno pięknie działać. I jak sprawdzić, czy to działa? <laughs> Jak widzicie, tutaj wszystko jest na 0. Ok, otworzyłam sobie stronę w innej przeglądarce i jeżeli macie włączone Under Construction, to nie będzie to działało. Ja mam tą stronę, ona jest oczywiście niedokończona, nieskończona i nie będzie nigdy skończona, ale miałam włączone Under Construction, czyli wtyczkę, która pozwala nam na to, żeby była napisana po prostu strona w budowie, żeby nikt nie widział tego, co jest na tej stronie. I ja teraz sobie weszłam na to i jak widzicie, jestem dostępna, czyli jedna osoba jest, czyli wszystko działa i wszystko jest podłączone. Także tak możemy połączyć, stworzyć i połączyć Google Analytics. I tak jak widzicie, tutaj będziemy widzieć aktywnych użytkowników, będziemy też widzieć, skąd oni pochodzą, czy nas odwiedzają za pomocą telefonu, za pomocą iPada, czy za pomocą innych rzeczy. Kanał ruchu, czyli skąd się ten ruch w ogóle bierze. Ok, tutaj Wam pokażę to na przykładzie strony, która działa. Mamy tutaj, jak widzicie, wejścia na stronę.
Widzicie? Jest pokazane, jak było wcześniej i jak jest teraz, czyli na przykład tutaj jest spadek, tak? Tu mamy czas trwania sesji, jak długo jest jak długo osoby spędzają u nas czas na naszej stronie. Następnie mamy, widzicie tutaj skąd to jest, czyli z mediów społecznościowych było więcej, Organic Search było 5 wejść, w 17 tylko, bezpośrednio 4. Tutaj następne, czyli mamy 0 wejść organicznych i tak dalej. Czyli możemy sobie zobaczyć, czy na przykład możemy, jeżeli ja danego dnia wrzuciłam jakiś post na tą stronę, no to wtedy widać, że przeszły te osoby po prostu sobie do tego, czyli ten post zadziałał na Instagramie, czy na przykład na Facebooku, tak? Tutaj widzimy, skąd te osoby są, że są w większości z Polski, z Stanów Zjednoczonych. Tutaj mamy nawet godziny, kiedy ci użytkownicy wchodzą na naszą stronę najczęściej, czyli tutaj mamy na przykład, widzicie, 9:06 użytkowników. Następna sprawa to jest właśnie skąd wchodzą. Tutaj mam najwięcej z komputera, tutaj są mobile, czyli telefony i tutaj mamy tablety, czyli wszystkie iPady, inne tablety. Tutaj mamy też, jak widzicie, strony, które najczęściej są odwiedzane, czyli strona główna, potem dołącz, blog i tak dalej. I tak to wygląda. I tutaj widzimy też, że nie ma żadnych aktywnych tutaj u nas użytkowników w tym momencie na stronie. Czyli dzięki temu narzędziu możemy sobie zobaczyć, skąd pochodzą nasi użytkownicy, o której najczęściej się pojawiają. Jeżeli na przykład zobaczymy, że jest jakiś super ruch o godzinie, nie wiem, między godziną 10 a 12, to dlaczego by wtedy nie dawać nowego posta, na przykład nie wrzucać, tak? Czy właśnie coś takiego. Tutaj warto właśnie wtedy się pokazuje nam, co dokładnie fajnie jest robić. Jeżeli widzimy, że na przykład jakiś wpis jest często oglądany przez naszych obserwatorów, no to dlaczego by nie dodać tam na przykład jakiejś reklamy, czy jakiejś innej zachęty, na przykład dołączenie do newslettera. To po prostu pomaga nam w rozwoju naszego biznesu, bo wiemy dokładnie, co się z naszą stroną dzieje. Jest tutaj dużo więcej opcji, których teraz nie będę omawiać, bo chcę, żeby to był taki bardzo podstawowy film, ale jakby bardzo, bardzo polecam to mieć i zgłębiać tą wiedzę, która tu jest i pomyśleć o tym, jak ona może się nam przydać.
Ok, mam nadzieję, że wszystko jest jasne i wiemy już, jak założyć Google Analytics i jak podłączyć go do WordPressa. Jeżeli ta wiedza okazała się dla Was przydatna, to proszę zostawcie mi subskrypcję, komentarz albo polubcie ten film i dajcie znać, na jaki temat chcielibyście jeszcze posłuchać, jakie są jeszcze Wasze bolączki, a ja postaram się odpowiedzieć na Wasze potrzeby. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć, pa!